Witam na moim kanale, zapraszam do subskrypcji, do oglądania również innych filmów i do playlist. Tam jest wszystko posegregowane, można bardzo łatwo wszystko znaleźć. Jesteśmy w Turcji, w miejscowości Kizilot. Jak widać, stoimy przed hotelem Sea Planet. Tutaj mieszkamy, ale to nie o hotelu dzisiaj będzie rozmowa. Chciałbym pokazać, gdzie tutaj zrobić zakupy, jak daleko mamy tutaj na jakieś zakupy. Wiadomo, że jak się tutaj jest w Turcji, to każdy sobie coś chce kupić z podrobianych oryginałów. No i tak, wyszliśmy tutaj głównym wyjściem, jak widać. No po wyjściu z hotelu kierujemy się tu drogą i w lewą stronę. I to jest bardzo blisko. To jest 250 metrów mniej więcej do tego miejsca, gdzie jest bardzo dużo sklepów już i można cośkolwiek tam kupić. W międzyczasie, jak pójdziemy, chciałbym bardzo podziękować obecnym subskrybentom, jak i tym, którzy przyjdą, za oglądanie moich filmów. Zapraszam oczywiście nowych, tak jak na początku mówiłem. No i idziemy sobie pomału teraz w stronę właśnie tych bazarów, jak oni to nazywają. Co tutaj możemy znaleźć? No oczywiście wszystko, co oryginał, podróbka, jak się to mówi. Jedne są lepszej jakości, drugie są naprawdę opłakane. No mniej więcej trzeba patrzeć, coś się znać mniej więcej na tym, żeby zobaczyć, jak to wygląda, dotknąć. Ja chciałem polecić tutaj jeden sklep, bynajmniej nie namawiam nikogo, żeby akurat tam kupował, jakby tu był akurat blisko, czyli mieszkał w którymś z hoteli pobliskich właśnie tego bazarków, tych Kizilot. Jest to Alibaba, bardzo fajny sklep. Jak niewiele sklepów tutaj, u nich akurat to mamy ceny. Na każdym produkcie jest cena, ewentualnie na półce. Pokażę to za chwilkę. A wreszcie sklepów nie ma, są ceny umowne. Wszyscy oczywiście nas kochają. My friends wołają i cześć, o, no są super, naprawdę. Jak się masz? Ja to spróbuję zrobić, żeby nam ktoś tutaj powiedział, jak się masz. Może się akurat uda. No i tak to wygląda tutaj mniej więcej. Zaraz sobie przejdziemy tam w dół tą uliczką. Jest to bardzo blisko, już żeśmy doszli. No to wracamy do naszego sklepu, o którym właśnie mówiłem. Jest to sklep Alibaba. Tutaj już go mamy na przodzie przede mną.
Tak jak mówię, pan tutaj jest bardzo fajny, który jest tutaj szef cały, bardzo sympatyczny. Już widzimy, ja z daleka widzę, że spodenki są tutaj po 5 euro. Proszę bardzo, jest fajnie. Jest cena? Jest. I to mi się podoba. W dolarach również tu można płacić. Proszę bardzo, drugi straganik. Wszystko jest jak nic napisane. Nie cierpię właśnie tych, co nie mają nic napisane, tylko zaraz mają cenę i te ceny są dosyć, dosyć wysokie. Jak dla mnie, bo ja uważam, że to nie warte jest tych pieniędzy, które oni są na początku. Proszę bardzo, mamy 12 par za 6 euro. Wszystko widać. Skarpeteczki jak na dłoni. Zaraz sobie tam wejdziemy do sklepu. Jeszcze i popatrzymy na półeczki, czy również 18 par tutaj skarpetek za 5 euro. Różne firmy, jak widać. Kupowaliśmy akurat u nich tu coś mniej więcej parę rzeczy, to nawet pan mówi, że jak coś nie będzie pasować, proszę przyjść, wymienimy. Tu dla dziewczynek, proszę, jakie piękne. Też 6 sztuk do włosów, 6 sztuk kosztuje 5 euro. Także to też nie jest jakaś cena przerażająca. Pamiątki 50 centów, proszę. I także mówię, tu można i w dolarach płacić, jak i w euro. No. Tu są perfumy u nich, ale perfum nie polecam. 5 euro, tak jak widać, takie perfumki kosztują, jedna sztuka. Nie, perfumy są tutaj okropne. To są typowe podróby słodycze. Jak widać, tam są różne pamiątki. Tutaj jakieś przyprawy. Bardzo dużo tego mają. Tu również są jakieś pamiątusie. Można sobie kupić magnesik. Proszę bardzo, 50 cent. Pięknie. Wszystko mamy wycenione elegancko. Również tu są skarpeteczki fajne. Tu mamy jakieś dresy. Także naprawdę jest bardzo fajnie tutaj. Wszystko tu mi się podoba w tym sklepie. Bardzo fajna obsługa. Nikt tutaj nie nagaduje. Po prostu sobie można chodzić na spokojnie, wybierać coś i później normalnie idzie się płaci. Przy większej ilości oczywiście jest negocjacja ceny, bo tutaj tak, no wszędzie można znegocjować, jak się więcej weźmie, ale tutaj wyjątkowo mówię, że fajnie. O, proszę, breloczki do samochodów jakieś 3 euro. Także bardzo dobrze zaopatrzony sklep. Tu mamy buty po 10 euro, takie malutkie dla dzieci na przykład. O, proszę bardzo. Tu są większe.
Tam na końcu może nie będę szedł, klapki. Tu jest jeszcze takie jakby, to jest jeszcze taka jakby piwnica, można sobie tam wejść na dół i tam ma pan torebki. Także tak wygląda sklep Alibaba. Bardzo fajnie wszystko opisane. To mi się właśnie podoba. Człowiek wie, co ile kosztuje i ile zapłaci od razu. A jeszcze może do paseczków podejdziemy, bo tu paski mi się jeszcze rzuciły w oczy. Również Calvin Klein, różne tu są te paski, Bossa. Także 10 euro taki paseczek, proszę, mamy. Tak jak mówiłem, nie namawiam nikogo, każdy sobie pójdzie gdzie chce kupić. A my akurat żeśmy tu sobie fajne zakupy porobili i jesteśmy dosyć zadowoleni. Tak. I mówię, ja polecam ten sklep, ale bynajmniej nikogo nie namawiam, żeby akurat tu kupował. To na tym kończę, wychodzimy i przejdziemy się teraz dalej tą uliczką. Ja tam też pokażę tę resztę sklepików. Proszę bardzo, Alibaba nam tu macha ładnie. Tu jest taki jakby markecik ze słodyczami, z jakimiś piciami. No i też są przyprawy, bardzo dużo przypraw. A tutaj klamociarnia, jak ja to mówię. Tu nie ma chyba ubrań, tu są same jakieś takie plastikowe rzeczy. A to pewnie jest chińskie. Idziemy sobie dalej. Tu już mamy halę z tymi różnymi rzeczami, tu oryginałami, podróbami, jak ja to też mówię sobie. O friend, już mnie wołają, słychać było <laughs> może nie. <laughs> Także ja tutaj jestem ich przyjacielem wszystkich. Tak samo Państwo, jak tutaj zawitacie, to również będzie podobnie. O, tu spróbujemy gościa zaskoczyć, może nam się akurat uda. Tu po lewej stronie gość mnie już woła. Jak się masz? Dobrze. Nie, ja już kupiłem, dziękuję bardzo. Proszę bardzo. Tak powiedziałem, już jestem friends. <laughs> Także tutaj wszyscy wołają, każdy by chciał sprzedać. No jest, mówię, możliwość negocjacji. Te sklepiki, no też żeśmy tu coś pokupili, nie mówię, że nie. Parę rzeczy nam się udało pokupić. Także nie jest tak źle, no. Ale niektórych bym nie polecił, bo naprawdę nagadują okropnie. Nie, thanks, thank you. Video, yes. Blogger.
Na YouTube. Nie, okej, tu. <clears throat> Idziemy sobie dalej, proszę, tu mamy jakieś spodnie po 10 euro. No to cena jest nawet dość przyjemna, tylko to jest to tego to nie wiem. No nie będziemy podchodzić. Jak się masz? Cześć! Pozdrów tu Polaków na YouTube.
Polako, YouTube.
Polaków, pozdrów tu.
To pokaż Polska sklep to.
Pokazuję, tylko Polska sklep, tak, tu jest, o widzicie, tu mamy polski sklep, proszę bardzo.
Polska sklep. Masz fajne quality, masz fajne modele, masz wszystko.
Tu jest wszystko. Także tu dość spory sklep, właśnie tutaj żeśmy byli wczoraj i coś żeśmy tu nakupili. Także tutaj też my zrobili niewielkie zakupki u nich. No i jedziemy sobie dalej. Tam jest duży sklep, również taki market na samym spodzie, może tam nie będę chodził. Tam też bardzo fajnie, bo wszystkie ceny są widoczne. To jest duży market taki pod ziemią i tam wszystko widać. Także wszyscy nas tu kochają, tak jak mówię. I każdy chce nam tu coś sprzedać. I kochają nas strasznie. Jak wejdziemy już do sklepu, no to już jesteśmy ich. Może pokażę, gdzie kupowaliśmy perfumy. Bo tutaj akurat jest jeden sklep taki, co są w miarę te, w miarę, o właśnie to jest ten sklepik tutaj, co mówiłem, taki z czerwonym wejściem jakby. No tam są też właśnie fajne ceny, wszystko z cenami jest, także nie ma problemu, żeby po prostu nie ma targowania się, po prostu wszystko widzę. I to polecam takie coś. I tutaj są chłopaki, którzy mają zegarki i perfumy. Te perfumy, które tutaj są, to jest to samo, co było w Alibabie, czyli niedobre te perfumy, to jest takie dziadostwo. Ale ma tu gość, proszę bardzo, te, które ma tam w sklepie na przykład, to są bardzo dobrej jakości, bośmy sobie właśnie u niego kupowali. I również tu ma zegarków dość sporo. Może przejdę tutaj, pokażę witrynkę od tej strony. I tu ma zegareczki bardzo fajne. A takie to są oczywiście wszystko podróbki, wiadoma sprawa, nie? Ale ma tutaj dość sporo tego. Te jakościowo, tak jak mówię, to są no, słabe. Byliśmy w innym mieście, tam w Side na przykład, to tam mają bardzo ładne te podróby i widać, że to jest dobrze podrobione, a ten no nie ma takich bardzo dobrze podrobionych. Ale mówię, perfumki jak najbardziej polecam. Tutaj też bazarek, można tam w lewo jeszcze wejść, to jest bardzo duże, wszystko, no nie będę już tam chodził, ale tu też tam można kupić skarpety, wszystko. Co by człowiek nie chciał, to jest bardzo dużo do kupowania.
Także ja sobie tutaj jeszcze może wejdę do nich, pokażę te perfumki. O, tu z dalsza tak troszeczkę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, tu mają perfumy bardzo fajnej jakości. To są właśnie te dobre, które u nich braliśmy i dobrze pachną. To bym polecił, żeby takie właśnie perfumy sobie kupić. Wiadoma sprawa, że one są droższe niż tamte, ale 5 euro dać i kupić sobie coś, co po prostu będzie nietrwałe, no to bez sensu. To lepiej sobie dołożyć. O, proszę, może zbliżę. Tu jest takie perfumeczki mają, o. Jak tu pachnie. Ja tu cały czas czuję te perfumy z daleka, można powiedzieć, że to czuć. Tak wygląda sklepik. Okulary również mają. Można sobie wybrać do koloru, do wyboru. Jest tego bardzo dużo. No dalej jakbyśmy poszli, oczywiście są dalej sklepiki. Można w prawo skręcić kawałek dalej, tam jest w prawo. I tam mamy jeszcze bazar taki duży. Ogromny bazar jest z takimi kopułami. Można sobie na Google Maps to oglądnąć. Wszystko można zobaczyć, także nie ma problemu. Tam nie byliśmy akurat, bo mówię, tu mamy wszystko pod dostatkiem, jest blisko, można szybko wszystko sobie przejść kawałeczek. Dosłownie w 3 minuty jesteśmy na zakupach. Widać, ile ludzi idzie, już jest trochę więcej, bo wcześniejsze pory, na wcześniejszych porach to całkiem mniej ludzi jest. Można samemu to praktycznie chodzić po tych sklepikach, nie ma nikogo. A teraz już coraz więcej ludzi. A czy to wszystko widać akurat jak ludzie idą w hotelu, jak siedzimy sobie wieczorkiem w lobby, to nawet do 12 w nocy tu mają te sklepiki. Alibaby pytałem, to on mówi, że do 12 w nocy ma swój czyn, także <laughs> siedzą tu strasznie długo. No, także można tutaj w każdej chwili podejść, nawet do 12 w nocy i można coś kupić. Mają sezon i po prostu zapraszają ludzi, jak widać było. My friends, żeby tylko do nich przyjść. No dobrze, to kończę ten odcinek. Dziękuję bardzo za oglądanie go. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam, tak mówię, do następnych moich filmów.